Miejsce numer dwa. A K dwanaście. To nowoczesny karabinek automatyczny opracowany przez koncern Kałasznikow jako najnowsza ewolucja legendarnej rodziny karabinów A K. Został zaprojektowany z myślą o wprowadzeniu standardu nowej generacji dla rosyjskich sił zbrojnych oraz o zastąpieniu starszych modeli, takich jak A K siedemdziesiąt cztery, A K siedemdziesiąt cztery M czy A K sto trzy. Broń oficjalnie weszła do służby w rosyjskiej armii w roku dwa tysiące czternastym i stała się jej podstawową bronią strzelecką. A K dwanaście wykorzystuje standardową rosyjską amunicję siedem przecinek sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć milimetrów, znaną z wcześniejszych modeli A K. Mechanizm działania oparty jest na odprowadzaniu gazów z tłokiem o długim skoku i obrotowym zamku, co zapewnia wysoką niezawodność nawet w trudnych warunkach terenowych i atmosferycznych. Ta sprawdzona konstrukcja została jednak znacząco unowocześniona, aby spełniać wymagania nowoczesnego pola walki. Z zewnątrz zachował charakterystyczny wygląd karabinów Kałasznikowa, ale wyposażono go w pełne szyny montażowe Picatinny. Broń posiada nową, składaną i teleskopową kolbę poprawiającą ergonomię i komfort użytkowania przez żołnierzy o różnym wzroście i w różnym umundurowaniu. W